Drogi pamiętniczku, dzisiaj kombajn stoi, a robota na przy wiacie idzie. O, Rafał odjeżdża kopareczką. Plac budowy jest genialny. Widzicie. Stachu tam siedzi. Stachu! Pomachaj widzom.
Co mnie tam próbujesz?
<laughs> No. Rafał nam tu wybrał elegancko. Słupy mamy ścięte. I teraz będziemy je łapali drutem żebrowym. Jest tam za 60. O, Rafał już jedzie. Proszę bardzo. Dzisiaj budowa tu wjeżdża na grubo. Jeszcze zaraz fiestę odpalę. Granie, budowa wjeżdża i można robić. <laughs> Budowa! Au! Głowa w betoniarce! <laughs> O, tam jest prowiant budowlany. Woda, piach, cement, wszystko. Mobilny serwis tynkarsko-wylewkowy, można powiedzieć. I tak. Wszystko jest.